Muchas noches, nygusy. W dzisiejszym odcinku przestrzelamy sobie petardy Bravo X L. Raczej nie pamiętam, żebym je testował. Petardy wypadają dość fajnie. Ostatnio żeśmy odpalali jedną w Szczecinie. Od importera Jorge, paczuszka petard Bravo X L. Wyprodukowane w El Gato Pirotechnika, czyli Walencja, Hiszpania. Tak jest. Valencia Españole. E, czyli nie są chińskie. E, co na ich temat mogę powiedzieć? Paczka ma dziewięć gram neku, czyli wypada na jedną petardę jeden przecinek dziewięć grama mieszaniny, z tego co dobrze pamiętam. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a tutaj miałem rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi. Dzisiaj mam dwie partie, fajnie, sprawdzimy sobie. dwudziestkę pierwszą, dwudziestkę dwójkę, dwa tysiące dwudziesta pierwsza kontra dwa tysiące dwudziesty. E, przez przypadek, bo jedną paczkę wziąłem tak na przestrzelanie, drugą paczkę wziąłem, żeby sprawdzić, czy mają secret, wiecie o co chodzi. A tu tak nagle patrzę, pamiętam, że miałem dwadzieścia, a tu dwadzieścia jeden, więc okej. E, normalnie petardy kosztują około piętnastu ziko, teraz na Pirohicie jest promocja dziesięć złotych. Jeśli zna ktoś z was secret code, cheat, e, to idzie jeszcze taniej wyrwać, chyba za dziewięć złotych wtedy wypadałem, czyli nawet dość fajnie. E, promocja trwa do dwudziestego maja. E, trzeciego czerwca będzie imprezka w Szczecinie albo pod Szczecinem, otwarcie sklepu stacjonarnego oraz sklepu internetowego, czyli będzie dość fajnie, konkursy, nagrody, też jakieś przeceny. A teraz ze względu na to, że się przenosimy, jest po prostu rabat minus trzydzieści procent na wszystko i jak ktoś zna cheata, no to jeszcze minus dziesięć procent. E, sprawdźmy sobie te petardki, jak one ogólnie wyglądają. Petardy ogólnie mają... Znaczy, petardy wyglądają masywnie. Na pierwszy rzut oka wyglądają masywnie, dość ciężkie. Lont dość gruby, niepołamany. No, petardy bym obstawiał, że bardziej to jest produkcja Made in China, bo brudzą, naprawdę brudzą. No ale produkcja hiszpańska. Jeśli chodzi o korpus, można nim szyby wybijać. Mega twardy korpus, jak z kamienia. Próbuję wygnieść, gdzie jest komora prochowa, ale nie da rady. Petarda jest mega twarda. Gdyby nie były upierdzielone tym wapnem, gipsem, czy cokolwiek to jest, e, no to petarda wygląda naprawdę dość fajnie. Gruba, masywna petarda, coś w podobie Explodera piątki, tylko ta, uwierzcie mi, mega twardy korpus ma. Explodera piątkę szło zgiąć, tutaj nie idzie. E, no chyba, że tutaj jest tak mało tego, że prochu, że nie idzie. Lont, musicie przyznać, że jest bardzo E, długi do karabinków jak znalazł. No niestety w paczce mamy tylko sześć petard, ale wiecie, może te sześć petard zrobi jakiś świder na kijeczku, nie? Ciekawe, czy one w ogóle są jeszcze produkowane. E, zobaczmy rok produkcji dwa tysiące dwudziesty. Nie, to samo. Jakość wykonania. No takie... Boję się, że to jest cały gips. Że tu nie będzie dobrego pierdzielnięcia, chociaż mogę się mylić. Eee, nadawałyby się do robienia sznurów e, pirotechnicznych do odstraszania zwierząt. Nadawałyby się, bo mają te długie ląty. Przypuszczam, że tylko trzeba byłoby dorwać jakiś sznur, który tak się wolno tli. Jakoś to tam powklepywać. Nadawałoby się. No dobra, więc zobaczmy te petardy. Link jak coś do tych petard, jak znajdziecie w opisie. Pierwszy test na decybelomierzu. Eee, dwa tysiące dwudziesty kontra dwa tysiące dwudziesty pierwszy. dwa tysiące dwudziesty, odległość pięć metrów. sto dwadzieścia cztery przecinek osiem, czyli wynik dość zacny. Poczułem taką falę uderzeniową troszeczkę w kiszkach. Teraz weźmiemy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No, dwudziestka jedynka wydawała się mocniejsza, a tam nie wiem, czy będzie widać. Widzicie, co spadło? No, tik, tik, tik. dwa tysiące dwudziesty. Przypuszczam, że to będzie jednorazowy lot garnka, ale mogę się mylić. Może ocaleję. A jak nie, to się mówi trudno. trzy, dwa, jeden, leć dziecino, leć! Uh. Eee. Szału to to nie zrobiło. Nie, dobra, weźmiemy teraz dwudziestkę jedynkę. Dwudziestka jedynka. Deszcz zaczyna padać. Super. Ho, ho. Wywróciłbym się.
No. Jedynka nie dość, że jest głośniejsza, to i mocniejsze ma pierdzielnięcie. Czyli jest taki progres. A myślałem, że między jedynką a zerem nie ma różnicy. Jednak dwudziesty pierwszy rok jest lepszy. Uuu. O co bym tu się przewrócił? Kurde. Dobra. Która ty jesteś, wariatka? To jest dwudziestka. Dobra. Machony! Tam są rybki. A no zobaczymy, czy tam są karpie, szczupaczki. Bon voyage! One są tak ciężkie, że idą na dno perfekcyjnie. Ładnie się pali pod wodą. O. Prykła ładnie. Teraz dwudziesty pierwszy. Już mi się podobają petardki. Petardka, która pryka pod wodą. O, poszła na dno. A. Petardki, które idą na dno, są moimi ulubionymi. Nie wiem dlaczego. Taki zwyczaj. Machony, tu są boberki. Patrz tam, boberki tu są. <laughs> Chyba nie uda się sprawdzić zdolności specjalnej. dwadzieścia. Bo zostały mi tylko trzy petardy łącznie. Uh, prykło jak prykło. Trawkę trochę przetrzebiła. Teraz dwadzieścia jeden. Takie ładne kępki amerykańskie. Tam jest Złota Góra w tle. Powiem wam, w tej trawie to tak pryka albo pryka. No, też nie jest źle. No dobra, to jeszcze pojedziemy, może się z trzech uda zrobić coś specjalnego, ale nie obiecuję. Teraz sprawdzimy, czy mają specjalną umiejętność, czy nie. Nie. <laughs> Nie mają specjalnej umiejętności. W ogóle nawet nie było słychać pryknięcia. I <laughs> co lepsze, jak mamy specjalną umiejętność, patrzcie. Nic nie zrobiło tym petardom, nic. One są całe. Kurde. Ech. Jest moc. Ech. Ech. Pogrąża się tylko. A dobra.
O! No dobra, czas na mowę końcową i podsumowanie. Nadszedł czas na podsumowanie petard Bravo X L Made by Hiszpania, Espanyol. Powiem wam tak, piętnaście złotych nie dałbym w życiu za paczkę tych petard. dziesięć złotych, tam jeszcze minus dziesięć procent, około dziewięć złotych. Można paczkę dwie sobie tak zakupić, żeby sobie przestrzelać. Petardy nie porwały mnie za bardzo, chociaż pierwsze wrażenie było nawet dość wow. Petarda fajna, taka masywna, ciężka, e, długi lont, same plusy. E, ale nigdy nienawidziłem petard brudnych. Niejednokrotnie to mówiłem, nienawidzę petard, które brudzą. Te petardy akurat do takich się zaliczają, dlatego minus za to, że są po prostu brudne. Można byłoby naprawdę lepiej to wykonać. E, fajnym plusem jest to, że toną. Lubię petardy, które toną. E, więc to jest taki plusik. <clears throat> Albańskie nie toną w ogóle i nawet nie będę ich porównywał do albańskich, bo albańskie petardy po prostu to sprawią tak z tymi petardami. Tak jak powiedziałem, za dziesięć złotych można paczkę dwie sobie zakupić. E, nie są złe, ale też dupy nie urywają, czyli ocena sześć na dziesięć. Jeśli komuś się spodobałoby, ktoś chciał sobie taką paczkę jedną ze dwie kupić, może do karabinka, może tam, żeby sąsiadowi ryby w oczku postraszyć. Petardy jak najbardziej się nadają, ale nie nastawiałbym się tak must have, jak to się mówi. I tyle. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Machony sześćdziesiąt dziewięć, kanał Machony bez spiny oraz promocja do dwudziestego maja, minus trzydzieści procent na kodach, jak ktoś zna, to jeszcze taniej. Na Pirohicie do dwudziestego maja, a trzeciego czerwca widzimy się Szczecin albo pod Szczecinem na otwarciu Pirohita stacjonarnego i internetowego. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Na razie.